Witam was wszystkich, ja jestem idiotą, ponieważ nie zapisałem sobie postaci z wcześniejszego odcinka. Ach, no niestety, no za bardzo się, znaczy no za bardzo myślałem, żeby już skończyć tamten odcinek i zapomniałem po prostu zapisać. A dobra. To jak będę jeszcze raz nagrywał Twilighta, to <clears throat> no, to wam no, to zapiszę sobie postać, będę już o tym pamiętał. Dobra. Co by tu sobie wybrać? Oj. No, już głośniki ogarnięte. Wybiorę. Co to jest? A, Dota. To nie, nie chcę Doty. Jak chcę pograć coś jak Dota, to sobie zagram w Lola. Jezu, cięcie. Okej, już chyba naprawiłem to. A nie, wyłączyłem po prostu głośniki, mam nadzieję, że już nie będzie tego więcej. Nie wiem, bo w sumie do mnie nikt nie dzwoni, bo na telefon nic nie miałem, ale dobra. Może skądś tam przechwytywało dobrze. No, szukamy sobie jakiejś gierki fajnej gry. Element. Nie, nie chcę elementu może. Czego jeszcze nie było? Nie było. Nie chcę. Vampiris Fire nie chcę. Oj. Może Winter Mau WMV nie widzieliście pewnie jeszcze. No dobra. To jest, nie wiem, poczekam. Znaczy zrobię cięcie i bo już jest ktoś jeszcze. To zrobię cięcie, jak już ta ostatnia osoba wejdzie do gry. No dobrze. No to znalazłem sobie inne lobby, chociaż nie wiem, czy będę grał na tym, ale nie wiem, poczekam jeszcze chwilę. Chociaż mi się wydaje, że wyjdę, bo nie chce mi się czekać jakiegoś takiego długiego czasu. Dobra, widzę, że... Nie, widzę, że tu nie wchodzą ludzie. Dobra. Nie wiem, na szybko spróbuję znaleźć coś. Może... Coś nie wiem, czy będzie... A, dobra, Team Line Tower Wars. Nagram. Ach, sam jestem. <laughs> No niestety. Chyba nie będzie, że ja sam jestem. Że sobie tu pójdę. O, dobra. To tak. Pójdę do gościa. Czemu...
Później build. Też mam nadzieję, że mi ta klawiatura się nie rozładuje podczas gry, bo widzę, że tam... O, no to fajnie. Mam nadzieję, że klawiatura mi się tu nie rozładuje, bo chyba, bo widzę, że tutaj już taki, jak piszę, to mi taki pika. Pika, pika. Że mi to pika, no. Co to takie? Dobra, na klawiaturze mam taką bateryjkę jak... Dobra.
Więcej pracy? To ja już pójdę.
Useless tower?
Skończone.
Dobra.
Tak, panie.
B, Q.
Skończone. Dobrze.
B, Q.
Skończone. To ja już pójdę. Skończone. Rozumiem.
Okej, no to budujemy się.
Skończone. Tak, panie.
Gościu, wysyłaj.
Skończone. Rozumiem. Skończone. Tak, panie. To ja już pójdę. Skończone. Rozumiem.
Wysyła coś? Coś tam wysłał już.
Skończone. Tak, panie. Skończone.
O, okej.
Rozumiem. Skończone. Ja już pójdę.
Że tutaj szybko zbuduję.
Skończone. Rozumiem.
Nie! Szybko, anuluj, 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 Jezu.
Tak, panie.
O Jesus, to bym stracił wszystko. O Jezu, to nie, nie, nie.
Skończone. Dobrze.
Dobrze, że się dobrze szybko usunąłem.
Skończone. Rozumiem. Nie mogę tu budować.
Nie przechodźcie mi tu anti-stack.
Skończone. Tak, panie. Nie mogę tu budować.
O, a tu mówię, że teraz już za bardzo ciężko będzie coś zbudować.
Modernizacja zakończona.
Robię crushera. Po prostu, żeby...
Modernizacja zakończona. Nie mogę tu budować.
Lol. Przeżyło coś?
Nie mogę tu budować.
Szybko.
Skończone.
Szybko.
Panie. Rozumiem. Skończone.
Dobra.
Skończone. To ja już pójdę.
Jeszcze BQ.
Rozumiem. Skończone. To ja już pójdę.
Okej.
Skończone. Skończone.
Dobra.
Panie. Skończone. Rozumiem. Nie mogę tu budować. To ja już pójdę.
Dobra. Też zacznę coś wysyłać. Nasram tych wilczków.
Atakują nasze oddziały.
Ha.
Potrzeba więcej złota.
Dobra, no tutaj. O Jezu. O Jezu.
Atakują nasze oddziały.
Well, I'm fucked. A no, bo on jest sam. A no. Jesteś fucked. No nic tam ci nieźle idzie. No, czyżby będę miał... O, też. W ogóle co on wysyła. Wow. Ty. O shit. Shit happened. Dobra.
Modernizacja zakończona.
Chyba powinien to już obronić. A ulepszę sobie te Bloody Tower.
Modernizacja zakończona.
Na pewno sobie w tym miejscu zrobię crushera. W tym miejscu.
Modernizacja zakończona. Modernizacja zakończona.
Najlepiej tak na rogach coś zrobić. Jeszcze tutaj. Oj.
Modernizacja zakończona.
Skype'ie. Idź sobie. Okej, a tu sobie zrobię Lame Towera.
Modernizacja zakończona.
I jeszcze jedno. Okej. Ulepszę wszystkich łuczników na strzelców.
Modernizacja zakończona.
Jeszcze 3. Jeszcze tylko 30 golda. O, jest.
Tak, panie.
Dobrze. Powinien to teraz spokojnie przetrwać, ale
Czego ci trzeba?
bezpieczeństwa nigdy za wiele. O Jezu, nie. On wysłał, o, dobra. Kurde, no nie lubię, jak ktoś wysyła shady. Bardzo nie lubię. Zrobię jeszcze troszeczkę tych strzelców. BQ, jakby zaczęli wysyłać. O właśnie. Kurde, no. Nienawidzę, jak ktoś to robi. No to po prostu sobie gra.
Modernizacja zakończona. Modernizacja zakończona.
Jestem twoim strzelcem.
Modernizacja zakończona.
Co? Elementale on robi. Nie mamy jeszcze inkoma na elementale, człowieku.
Modernizacja
Weź ty zacznij coś wysyłać. Ja sobie
Czego ci trzeba?
ten dwa sobie zrobię splaszki. Tutaj splash jakieś. Tu.
Modernizacja zakończona.
Tutaj zrobię dwa splesze. Tak, żeby było jakoś tak.
Modernizacja zakończona.
O Jezu. Fajnie, inkoma nie mamy. Co tu już? Aha, fajnie. Czemu ja dostałem to wysoko? Aha. Aha! To fajnie, że nie rycerze wysyłają.
Atakują nasze oddziały! Potrzeba więcej złota.
A. Dobra, jakoś sobie radzę.
Atakują nasze oddziały!
A co to muzyka się wyłączyła? Opcje, dźwięki. Jest coś muzyki. Nie, no jest. Właśnie tak. Bo jest. O to życie za horda. No. Potrzeba. Dlatego wysyłam. Upload your... No, to jakiś ten. Oj, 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 oj. O, dobra, jaki o! Ja pierd... Kurde, głupie cienie. Może ten na dole sobie poradzi. Myślę, bossa im. O ja cię sobie nie poradzę. A, on to sobie radzi spokojnie.
Tak, panie.
Gdzie jest mój elementale? Ja będę szedł w Frost Tower, lubię Frosty. Pierwszy tier pójdę Frost Tower. B, E. Jak elemento. B.
Niech ten gościu powysyła coś, bo ja tutaj muszę mieć kaskę. Mogę. O, fajnie wyszedł. O, to na... O kurde, no to co nagrabiliście?
Oblegają nasze miasto.
Co? Co? Co robią? O ja... Nie! Nie! Teraz na serio mnie wkurzyli. Kurwy szmaty jedne. Ja im zaraz coś takiego myślę. Dobra, nie, ale... Macie szmaty jedne. No i wkurzyliście.
Atakują nasze oddziały.
No i dobra. To powinno lightowo przejść. Trolla zatrzymać, bitch please. Wkurzyli mnie. Oni tutaj prawie poniszczyli, no. Oj. O. Nie. Oni już umierają. Jezu. Co? A, okej, no. No i co moje trolle pobiegają.
Atakują nasze oddziały.
Ciekawe, jak tam ile mają życia? Ja cię. Nie, teraz im... Nie, teraz zbieram sobie złoto. Pozbieram.